Ja bardzo chciałabym Cię zapytać, Ciebie, Czesławie, tak okiem specjalisty, jakie masz wrażenia po polskich preselekcjach do Eurowizji? Zwyciężyła Blanka z utworem Solo, ale mimo talentu i tego, że wygrała, zauważyłam, że w sieci ma więcej hejtu niż gratulacji. A Ty co o tym uważasz?
Ja się cieszę bardzo, że Eurowizja też na naszym rynku budzi emocje. Eurowizja jest trochę jak talent show albo inaczej. Eurowizja oddaje, czy to jest, czytałem artykuł Jareka Szubrychta. Eurowizja oddaje duch naszego narodu. My chyba jesteśmy tam, w piosence Blanki w tej chwili. I też pamiętajmy, że jednak to nie my wybraliśmy słuchacze, tylko wybrała Blankę telewizja publiczna, dobrze mówię? Więc nie mam nic więcej do powiedzenia.
Ale miałeś tam jakiegoś faworyta bądź faworytkę?
Nie, nie miałem. Ale wydaje mi się, że w Eurowizji zawsze będą kontrowersje, zawsze będą ci, którzy by chcieli taką piosenkę, takiego wykonawcę. I ja się bardzo cieszę, że mamy kandydata i życzę i trzymam kciuki za Blankę, bo będzie prezentować Polskę i nas. I tego się trzymam. Naprawdę trzymam ogromne kciuki za Blankę, bo Eurowizja jednak trafia bardzo szeroko, a to nie będzie łatwe zadanie, a jest bardzo zdolna.
Zobaczymy, jak sobie poradzi w tym konkursie już tam dalej, w Liverpoolu.